Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nietypowa konferencja prasowa jak na Jutrzenkę Giebułtów, gdzie zawsze zapraszamy dwóch szkoleniowców z wiadomych powodów. Dzisiaj osobno, jako pierwszy, zgodnie ze zwyczajem, szkoleniowiec drużyny Wisły Puławy.
Dzień dobry Państwu. Ja bym powiedział tak, no plan wykonany, ponieważ nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Także zacznę od gratulacji dla swoich zawodników, bo plan wykonany to jest najważniejsze. Pierwsza połowa no, pod dużą kontrolą. Znaczy te stworzone sytuacje i niewykorzystane na pewno też troszeczkę nas uśpiły z początkiem drugiej połowy, gdzie przeciwnik po stałym fragmencie zdobył bramkę. Zdaję sobie tego sprawę, że w każdym meczu możemy stracić przy stałych fragmentach, ponieważ każdy ćwiczy, każdy stara się ograć przeciwnika. I mieliśmy problem przede wszystkim z tym pierwszym podaniem po przechwycie. Te piłki trafiały do Jutrzenki, no, która stworzyła sobie tak naprawdę jedną sytuację, strzelając w drugiej połowie obok słupka, także tak naprawdę tyle stworzyła, a gdzieś tam chwilę nas postraszyła. Natomiast w końcowej gdzieś fazie meczu, w ostatnich 20 minutach zabrakło nam ostatniego podania, to co było, nad czym ostatnio pracowaliśmy, zwłaszcza w czwartek, zawodnicy ofensywni, dużo finalizacji. Myślę, że w czwartek się wystrzelali, żeby, nie wiem, dzisiaj chyba, no nie to, że odpuścić, ale gdzieś ta koncentracja była mniejsza, wydawało się im chyba, że ta piłka sama wpadnie. Dlatego troszeczkę szkoda, ale z drugiej strony myślę, że nie o to chodzi, żeby wygrywać nie wiadomo jak wysoko, bo przeciwnik bardzo mocno pracował. A z drugiej strony nikt nikogo nie oszczędza, ani w życiu, ani na boisku. Ale mam nadzieję, że mówię, poprawimy to w następnych meczach, gdzie będziemy skuteczniejsi, ponieważ mówię, no, powinniśmy wygrać tutaj zdecydowanie wyżej. A mówię, a ta sytuacja jedyna, która tam gdzieś była na 2-2, no to myślę, że tutaj dla kibiców Jutrzenki zostanie zapamiętana, ale mówię, mecz pod kontrolą, także cieszymy się i wracamy do Puław. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera? Jeśli nie ma, to dziękujemy i życzymy powodzenia w drodze do drugiej ligi.
Również życzę powodzenia w następnym spotkaniu. Dziękuję.
Witam panów jeszcze raz. Teraz czas na wypowiedź Pawła Zegarka, szkoleniowca zespołu z Giebułtowa.
Dzień dobry Państwu. Mecz przegrany, aczkolwiek pokazaliśmy, że próbujemy nawiązać również walkę z takim dobrym przeciwnikiem, jak dzisiaj była Wisła Puławy. Dwie szybko stracone bramki ustawiły troszkę mecz i pozwoliły drużynie przeciwnej zagrać troszkę w niższym pressingu, w niższym ustawieniu, co spowodowało to, że my musieliśmy podjąć grę w ataku pozycyjnym. Do przerwy było nam ciężko, natomiast po przerwie troszkę chłopcy jakby się rozruszali i zaczęliśmy grać piłkę i to spowodowało to, że nawet złapaliśmy kontakt. Potem była sytuacja Kaczora, który oddał strzał minimalnie niecelny. No ale trzecia bramka już jakby spowodowała to, że to powietrze z nas uszło i oddaliśmy pole gry już przeciwnikowi. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do szkoleniowca gospodarzy? Jeśli nie, to dziękujemy i zapraszamy Państwa na kolejne mecze do Zabierzowa.
Dziękuję bardzo.